Możemy usiąść na chwilę. A ja odczytam ogłoszenia. Serdecznie witamy wszystkich drogich pielgrzymów i gości, a szczególnie małżonków, którym z racji przypadającego w maju jubileuszu i rocznic zawarcia sakramentu małżeństwa udzielamy specjalnego błogosławieństwa. Ponieważ dzisiaj jest szczególne też wydarzenie, bo mamy księdza biskupa wśród nas, a w maju nie ma tak dużo tych małżeństw, więc jeśli ktoś jest jeszcze ze stycznia, swój ślub styczniowy, lutowy, z marca albo z kwietnia, z tych miesięcy, które minęły, a nie był akurat w naszej świątyni w trzecią niedzielę i nie mieli błogosławieństwa, to tych małżonków też zaprosimy tutaj do błogosławieństwa, czyli dziś wyjątkowo ze stycznia, z lutego, z marca, z kwietnia i oczywiście z maja. Pozostali muszą poczekać na swój miesiąc, zawsze w trzecią niedzielę. W tym tygodniu podczas nabożeństw majowych modlimy się w intencji następujących stanów i zawodów. Dzisiaj za elektryków i elektroników, jutro pracowników firm budujących mosty, drogi i autostrady, we wtorek za informatyków, w środę za kierowców zawodowych, w czwartek za handlowców, właścicieli sklepów, kierowników i sprzedawców, 25 w piątek za młodzież gimnazjalną, w sobotę za wszystkie nasze mamy, bo jest Dzień Matki, a w niedzielę za wdowy i wdowców. Trwamy w nowennie przed uroczystością Najświętszej Rodziny Salezjańskiej. Odprawiamy ją do 23 maja podczas każdej mszy świętej. W czwartek rozpoczynamy czuwania w naszym sanktuarium. Już dziś wszystkich zapraszamy. Tym razem przeżywamy również uroczystość ku czci naszej Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Msze święte w tym dniu rano 7:30, później 9:30, 11:30, po południu o 17:00 i o 21:00. Mszy świętej o 17:00 i 21:00 będzie przewodniczył ksiądz neoprezbiter, ksiądz Łukasz Kuzmalski, salezjanin. Cieszymy się i będzie można też uzyskać błogosławieństwo prymicyjne w tym dniu. A zaczynamy od 15, godziną miłosierdzia, później 16 Droga Światła, msza o 17, 18 nabożeństwo majowe, 18:45 nabożeństwo ku czci błogosławionego Jana Pawła II z ucałowaniem relikwii, później procesja różańcowa i o 21 msza święta. W przyszłą niedzielę przeżywamy uroczystość zesłania Ducha Świętego, którą kończymy okres wielkanocny. Na każdej mszy świętej będziemy modlić się w intencji wdów i wdowców, którym udzielimy też specjalnego błogosławieństwa. Zachęcamy do nabywania prasy katolickiej, jak również zapraszamy do naszego sklepiku przy zakrystii. Wszystkim dziękujemy za udział we wczorajszej uroczystości święceń kapłańskich księdza Łukasza. Szczególnie tym, którzy zaangażowali się w jej właściwy przebieg w różnych sektorach. Już dziś nie będę wymieniał, ale jest jeszcze z nami służba liturgiczna i zespół Klimczok, więc im szczególnie tutaj podziękuję.
Dziękujemy z serca też za ofiary, które w ubiegłym tygodniu zostały złożone na misję w Sri Lance. Ksiądz Adam zebrał 4,5 tysiąca złotych. Bóg zapłać za hojność waszych serc. Wszystkich zapewniamy o naszej pamięci modlitewnej przed cudownym obrazem Szczyrkowskiej Wspomożycielki i Królowej Beskidów. Pragnę jeszcze wyrazić podziękowanie Jego Ekscelencji, księdzu biskupowi Enrico Dal Covolo. Być rektorem najważniejszego chyba uniwersytetu w Kościele to jest wielkie zobowiązanie, bo takim jest Uniwersytet Laterański, to jest Uniwersytet Papieski. I pierwszy raz w historii tego uniwersytetu zdarzyło się, że zakonnik salezjanin jest na jej czele, jest rektorem. W historii był jeszcze tylko kiedyś franciszkanin, a tak to są zazwyczaj przyszli kardynałowie dykasteriów Kurii Rzymskiej. Życzymy obfitości łask Bożych, dziękujemy za jego obecność, życzliwość. Mamy nadzieję, że się jeszcze tutaj spotkamy przy innych okazjach. Dziękujemy też księdzu oczywiście radcy, naszemu byłemu prowincjałowi, księdzu Markowi Chrzanowi. Zapewniamy, że w tej jego odpowiedzialnej, trudnej pracy, bo swoją posługą obejmuje całą właściwie większość Europy, wszystkie kraje północne, tutaj środkowe, aż daleko po Syberię, więc będziemy się w jego intencjach też tutaj modlić. Cieszymy się z jego obecności, zawsze go zapraszamy. Ksiądz inspektor to jest u siebie w domu, więc tylko krótkie słowa podziękowania, aby jak najczęściej nas odwiedzał. Bardzo będziemy się cieszyli. Dziękuję orkiestrze, bo ten termin był dawno już umówiony, ale tak opatrzność sprawiła, że mamy też księdza biskupa w Różowej Orkiestrze Dętej z Łodygowic. Pamiętamy o was, moi drodzy, o waszych rodzinach, o panu Kazimierzu. Polecamy tutaj Matce Bożej i was. Niech Maryja wszystkim wynagradza. Ale mamy jeszcze małą niespodziankę dla księdza biskupa. Jeszcze dzieci by chciały przemówić, więc teraz oddamy im, no takie większe trochę dzieci, ale zawsze dajemy im głos.
Regionalny zespół Klimczok ze Szczyrku pragnie złożyć na ręce księdza biskupa kapelusz góralski, aby pamiętał w swoich modlitwach także o góralach z dalekiej Polski. Bóg zapłać.
Pięknie. Na razie takie, później może jeszcze inne.
No niestety nie dane nam było być na urodzinach, na imieninach księdza biskupa, to teraz zaśpiewamy mu nasze 100 lat, żeby, albo życzymy, żeby o nas pamiętał, życząc obfitości Bożych darów.
Życzymy, życzymy.
Jeszcze dwa słowa skieruje do nas ksiądz biskup, a później już zapraszamy małżonków jubilatów. Bardzo prosimy.
Carissimi, sono veramente commosso di questa vostra accoglienza.
Moi drodzy wszyscy tu zgromadzeni, jestem naprawdę wzruszony waszym przyjęciem.
Spero di trovare l'occasione opportuna per far vedere al Papa il bel cappello che mi avete donato.
Myślę i chciałbym znaleźć okazję propicją, a w której mógłbym ten kapelusz pokazać Ojcu Świętemu.
E sono sicuro che il Papa avrà un po' di invidia.
I myślę, że papież będzie trochę zazdrosny.
Desidero ringraziare tutti quelli che hanno organizzato questa bellissima celebrazione liturgica
Chciałbym wszystkim bardzo serdecznie podziękować za organizację tej pięknej mszy świętej w tej wielką uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego.
e tutti quelli che si sono impegnati per questa realizzazione.
A przede wszystkim tych, którzy w pierwszych rzędach byli zaangażowani w tę uroczystość. Orkiestra, zespół, służba liturgiczna i wy wszyscy tutaj zgromadzeni.
Naturalmente io guardo sempre i chierichetti perché sono molto bravi
Zawsze przede wszystkim patrzę na dzieci, a przede wszystkim ministrantów, którzy są tak bardzo grzeczni i ułożeni.
E non posso dimenticare che proprio uno di questi chierichetti ieri l'ho ordinato sacerdote.
I nie mogę nie zapomnieć i też nie wspomnieć, że właśnie przybyłem tu po to, aby wczoraj wieczorem wyświęcić na kapłana jednego z tych tutaj ministrantów, który przed laty tutaj służył jako ministrant, potem lektor i służył tutaj, przyczyniając się do rozkrzewiania kultu maryjnego i duszpasterstwa młodzieżowego.
E sono stato molto felice di ordinare sacerdote Łukasz, figlio di questa terra, un vostro figlio, davanti a questa immagine di Maria Santissima.
I byłem bardzo szczęśliwy, że mogłem wyświęcić na kapłana syna tej ziemi, którego na pewno wszyscy tutaj bardzo dobrze znają, księdza Łukasza, tutaj w tym sanktuarium przed obliczem Matki Najświętszej.
Lo affidiamo insieme alla Madonna
Jego to będziemy od tej pory zawsze jej polecać.
e chiediamo anche alla Madonna che doni altre vocazioni alla Chiesa di Dio.
Ale musimy także zawsze i wciąż prosić, aby Maryja wyprosiła tutaj, tej ziemi, następne powołania.
Ieri ho detto che la vocazione di un sacerdote passa attraverso il cuore della mamma.
Wczoraj wspomniałem, mówiąc o powołaniu, że powołanie przychodzi od Boga, ale przechodzi przez serce matki.
E allora oggi vorrei che facessimo un bel applauso a tutte le mamme.
I dzisiaj chciałbym, bo to w przyszłą sobotę jest Dzień Matki, chciałbym, abyśmy tu my wszyscy wznieśli oklaski dla wszystkich mam, bo każdy z nas miał albo ma jeszcze mamę.
Le mamme presenti e anche quelle assenti, e così anticipiamo già la bella festa del 26 maggio.
Był to właśnie oklaski, aplauz dla wszystkich mam, które są tu obecne, które są poza nami, te, które są już w niebie razem z Chrystusem <clears throat> w niebo wstąpionym, tak aby to święto, które będzie w tym tygodniu, było radosne dla wszystkich.
E un'ultima cosa voglio dirvi.
I jeszcze ostatnie słowo, które chciałbym do Was skierować.
Io sono anche il postulatore di una causa di un servo di Dio polacco che si chiama Jan Tyranowski.
Oprócz tego, że jestem rektorem jednego z uniwersytetów papieskich w Rzymie, jestem także postulatorem procesu beatyfikacyjnego Jana Tyranowskiego.
Questo Jan Tyranowski era un semplice sarto, ma ha guidato nella sua vocazione al sacerdozio il giovane Karol Wojtyła.
Jak myślę wszyscy dobrze wiecie, Jan Tyranowski był prostym krawcem, ale w swojej pobożności wyprowadził i prowadził powołanie Karola Wojtyły.
Lo ha guidato in modo particolare nella devozione a Maria Santissima Ausiliatrice.
I prowadził go właśnie w tej szczególnej pobożności do Matki Najświętszej.
E proprio davanti al quadro di Maria Ausiliatrice, che è conservato nella parrocchia salesiana di Dębniki, Karol Wojtyła prese la ferma decisione di entrare nel seminario clandestino per diventare sacerdote.
I nie było to zwykłe nabożeństwo do Matki Najświętszej, ale w tej parafii na Dębnikach, parafii salezjańskiej, było to szczególne nabożeństwo do Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Tam przed tym obrazem Karol Wojtyła zdecydował się jakby poświęcić na służbę Kościoła, bo to powołanie jakby od tej matki pochodziło.
L'altro ieri era il compleanno del Papa Giovanni Paolo II.
Przedwczoraj obchodziliśmy właśnie urodziny Ojca Świętego Jana Pawła II.
E allora noi ci affidiamo tutti a questi due grandi patroni che abbiamo in cielo, Maria Santissima Ausiliatrice e il Beato Papa Giovanni Paolo II.
I my wszyscy możemy w szczególny sposób uciekać się do tych dwóch naszych patronów w niebie, Matki Najświętszej Wspomożycielki Wiernych i do błogosławionego papieża naszego Jana Pawła II.
Adesso, anche per la loro intercessione, vi darò la benedizione del Signore.
I to błogosławieństwo, które udzielę wszystkim na zakończenie tej mszy świętej, będę go wypraszał właśnie za pośrednictwem Maryi Wspomożycielki Wiernych.
E come successore degli Apostoli residente a Roma, rettore dell'Università del Papa, vorrei rendervi presente così la persona amata del nostro Supremo Pastore, il Papa Benedetto XVI.
A jako rektor Papieskiego Uniwersytetu Laterańskiego, którego jestem rektorem i też w jakiś sposób współpracownikiem Ojca Świętego, to błogosławieństwo jest też błogosławieństwem papieskim.
Zapraszamy teraz małżeństwa. Wszyscy dostaną małżeństwa, które mają jubileusze czy rocznicę. Tu bardzo proszę przed ołtarz, proszę się nie wstydzić. O, już idą pierwsze pary, następne bardzo proszę tutaj środkiem, bokiem, bokiem. Proszę bardzo tu podejść. Później dla was jeszcze będzie błogosławieństwo relikwiami.
Pan z wami. Concedi al tuo popolo, o Signore, di raccogliere il frutto delle celebrazioni pasquali e di vivere con la fede e con le opere la propria vocazione battesimale nell'attesa della gloria futura. Per Cristo nostro Signore.
Amen. Śpiewamy pieśń o Twą obronę, Ojcze na niebie.
A wy tutaj bliżej. Parami, parami.
Pan z wami. Sit nomen Domini benedictum.
Teraz i na wieki.
Adiutorium nostrum in nomine Domini,
który stworzył niebo i ziemię.
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et vobiscum maneat semper.
Idźcie w pokoju Chrystusa.